Cześć wszystkim. U mnie dziś na stole wylądował pionierek VSX-409. Problem w nim polega na tym, praktycznie on się włączy, za chwilę wyłączy. Może ja pokażę, jak go włączę. Jak widać, wszystko jest. Po chwili wyskakuje mu błąd Power Off i wzmacniacz się wyłączy. To go boli. W ogóle w pierwszej fazie podejrzewałem u niego, ja już go oczywiście sobie wyczyściłem, mówię kurzu nie będę pokazywał, no bo po co. Otworzyłem, wyczyściłem, wstępnie już coś tam pogrzebałem. Nawet coś mi się tam udało znaleźć, ale w pierwszej fazie w ogóle podejrzewałem u niego raka płuc. Po prostu ten wzmacniacz tak wali papierosami, że aż mnie tu cofa. Tragedia. Ja osobiście nie palę, także trochę w sumie mi to też nie przeszkadza, no ale... O! Może podstawię wyżej tą kamerkę. Jak widać, wzmacniacz jest zbudowany na dwóch hybrydach, a są to układy PAC-011A i PAC-010A. Jak mówiłem wcześniej, ja z tym wzmacniaczem jeszcze nic nie robiłem. Po prostu zdjąłem górną obudowę i wyczyściłem go. Nic więcej. Zacząłem bawić się kamerą termowizyjną. Mówię, włączę, zobaczę, może coś mi pokaże. No i bingo. Widzicie, ja go przed chwilą włączałem. Patrzcie teraz, włączę go. Jak rośnie. Dojdzie tak do 160 stopni i się wyłączy. I się wyłączył. I się wyłączył. Teraz przyświecę, nie wiem jak to będzie widać. Dokładnie grzeje się tutaj ten rezystor. To jest R621. Tranzystor. Zaraz pokażę to na schemacie. Nie tranzystor, rezystor, sorry. Rezystor R621 wychodzi nam Z tej hybrydy. Ta hybryda ma dwa wyjścia. I prawdopodobnie na jednym jest uszkodzony. Tu mamy rezystor R621, a tu R622 z drugiego kanału. Na schemaciku zaraz to pokażemy. Jak widać na schemacie, nasz tranzystor R621, 820 ohmów. Nie tranzystor, rezystor, sorry, myli mi się. To ten się nam grzał na kamerze. Co prawda ten rezystor jest sprawny. I jak widzimy, jest to wyjście naszej hybrydy, dokładnie z nóżki 15. Czyli ta hybryda jest uszkodzona. A hybrydka odpowiada nam za wejście lub wyjście kanału FL, czyli kanał front lewy, front prawy. Ta hybryda po prostu zostanie usunięta. Kanał. Hybryda na schemacie oznaczona jako IC601. Druga to jest IC602, ale tamta nas nie interesuje. Na razie bynajmniej. Jak widzimy, rezystor R622 to jest drugi. Ogólnie ta hybryda jest sprawna. Czyli jeden kanał jest sprawny, drugi niesprawny. Czyli hybryda jest 50 na 50 sprawna. Ja się biorę chyba za wyciąganie tej hybrydy i zrobię tak, jak wcześniej mówiłem, bo zamawiać tego po prostu mi się nie chce czekać na to. A w Polsce nie znalazłem jej.
Wzmacniacz już poskładany. No niestety, sprawny w 50%. Hybrydka wymontowana. Tak jak mówię, do zakupienia tylko w Chinach. Nie chce mi się czekać. Póki co tak trafi do właściciela. Zamówi sobie, na momencie wymienię. Gra. Gra. O! Jak widać, frontowe, no niestety niesprawne. Póki co nie będą działały. Po kontakcie z właścicielem okazuje się, że właściciel ma dla mnie dawcę. Chyba jak usłyszał Chiny, to też zrezygnował. Dawca to jest VSX, oczywiście też Pioneer, VSX D710S. Widać troszeczkę nowsza wersja, no ale ten jest w opłakanym stanie. Ale ma to, co mnie interesuje. Ale ogólnie ten D710S jest teraz włączony. Patrzcie na wyświetlacz. Zadziałał. Jaki błąd? Power off. No ludzie. Ale ja może tego naszego, którego staram się składać, może odłożę go. Tak nam się prezentuje 710 w środku. Ja co prawda w tamtym wzmacniaczu wam nie pokazałem, ale miernik widać? Nie widać. Może ja go postawię tutaj. Teraz będzie widać? Będzie. Dokładnie o rezystorach, który wspominałem, 621, 622, tak? Rezystorach. Wtedy nie pokazałem, ale na rezystorze R621 miałem napięcie stałe. Jak widzimy, w tej chwili go nie ma. Ja go włączę też na chwilę, on zaraz też się wyłączy, ale jak widać jest około 1,5 V, ale podejrzewam przez te filtry to gdzieś tam spadnie do zera. Czyli po mojemu ta końcóweczka jest sprawna. R621 i R622. Następny. Włączymy. Oj, wyłączyłem całkiem, nie ten. Tu.
Tu też 1,6 V, czyli można uznać, że ta końcóweczka jest sprawna. Podejrzewam, że w tym modelu jest uszkodzona druga końcówka, czyli ta hybryda. Ale to takie moje przypuszczenia. Nie mierzyłem tego, bo co prawda nie wiem tak, gdzie ma wyjście, musiał zaraz na schemat spojrzeć. Ale to już pomińmy. Zajmijmy się tą awarią, która nas interesuje. Ogólnie mając już taką możliwość, posprawdzam kondensatory jedne i drugie. Zobaczę, z których są lepsze. No i cóż, tamten praktycznie poskręcałem, rozkręcam z powrotem. Ja już tego Wam nie będę pokazywał przekładki, bo bez sensu mi to trochę zajmie, z półtorej godzinki, może godzinkę. I prawdopodobnie włączymy go sobie i zobaczymy, czy tamten działa. Dobra, czyli z jednej roboty zrobiły się dwie roboty. Dobra, widzimy się po wymianie. I po wymianie wrócił do żywych naszego nieszczęsnego układziku. Teraz jest naprawiony w 100%. Ogólnie gdyby nie nasz dawca, to wzmacniacz by musiał troszeczkę czekać na części, no niestety z Chin, bo pewnie by czekał. Jak słychać, wszystko gra. Jest teraz na frontach podłączony. Wzmacniacz sprawny. Ja się z Wami żegnam. Do następnej udanej naprawy. Cześć.